Maryjne zamyślenia. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. By tę prawdę udowodnić, zebrałem długi szereg fragmentów z pism świętych ojców i doktorów Kościoła. Nie chcąc jednak wywodów swoich zbytnio przedłużać, poprzestaję na jednym. Tobie się oddaję, święta Dziewico, bo jesteś puklerzem zbawienia, jaki Bóg daje tym, których chce zbawić. Chciałbym tu przytoczyć dwa wydarzenia świadczące o prawdziwości tych słów, a mianowicie to, które można znaleźć w kronikach świętego Franciszka. Czytamy tam, jak w ekstazie ujrzał on wielką drabinę wznoszącą się do nieba, na której końcu znajdowała się Najświętsza Panna. Przez to widzenie zrozumiał, że należy wspinać się po tej drabinie, aby dojść do nieba. To, które przytaczają kroniki świętego Dominika. Jest w nich mowa o biednym heretyku, opętanym przez piętnaście tysięcy szatanów. Działo się to w pobliżu Carcassonne, gdzie święty Dominik wygłaszał kazania o różańcu. Szatani ci na rozkaz dany im przez Najświętszą Pannę ku własnemu zawstydzeniu byli zmuszeni wyznać tak dobitnie i jawnie kilka wielkich i pocieszających prawd dotyczących nabożeństwa do Matki Bożej, iż tej autentycznej opowieści i pochwał wyrażonych wbrew woli szatana na temat nabożeństwa do Najświętszej Panny nie sposób czytać bez wylewania łez radości. Jeśli nabożeństwo do Najświętszej Dziewicy konieczne jest dla wszystkich ludzi chcących osiągnąć żywot wieczny, to o wiele potrzebniejsze jest ono dla tych, którzy są powołani do pełnej doskonałości. Nie wierzę, by ktokolwiek mógł dojść do ścisłego zjednoczenia z Panem Bogiem i do doskonałej wierności Duchowi Świętemu, jeśli nie jest ściśle zjednoczony z Najświętszą Dziewicą i nie zależy całkowicie od jej pomocy. Tylko Maryja znalazła łaskę u Boga, bez pomocy innej ludzkiej istoty. Wszyscy, którzy po Maryi znaleźli łaskę u Boga, znaleźli ją jedynie przez Maryję i tylko przez nią znajdą ją ci, którzy jeszcze przyjdą.
Maryja była pełna łaski, kiedy pozdrowił ją Archanioł Gabriel. Została przepełniona obfitością łask, kiedy Duch Święty na nią stąpił i w sposób tajemniczy ją osłonił. Tę zaś podwójną obfitość Maryja z dnia na dzień i w każdej chwili tak pomnażała, że osiągnęła niezmierzony i niepojęty stopień łaski. Najwyższy uczynił Maryję jedyną skarbnicą swoich bogactw i jedyną szafarką łask, aby według swojej woli uszlachetniała, podnosiła i wzbogacała ludzi, aby wprowadzała kogo chce na wąską drogę wiodącą do nieba, aby przeprowadzała kogo chce mimo wszelkich przeszkód przez ciasną bramę życia, aby wreszcie dała tron, berło i koronę królewską, komu jej się podoba. Jezus jest zawsze i wszystkim owocem i synem Maryi, a Maryja jest wszędzie prawdziwym drzewem, które nosi owoc żywota i prawdziwą matką, która rodzi Jezusa Chrystusa.